Warszawa, tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok. Pod jedną z kamienic podjeżdżają agenci Abwehry. Po chwili wyprowadzają z niej kobietę i wszyscy wsiadają do samochodu. Ta kobieta to Bronisława Gano, żona pułkownika Stanisława Gano, szefa oddziału drugiego Sztabu Naczelnego wodza generała Sikorskiego. Z lotniska w Warszawie zostanie ona przetransportowana do Berlina, gdzie przez kilka dni będzie gościem samego admirała Wilhelma Canarisa, szefa wywiadu Abwehry. Później zostanie przerzucona do Londynu, do swojego męża. Takich niewiarygodnych wydarzeń w życiu pułkownika Stanisława Gano było bardzo dużo. Zostając w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku szefem wywiadu, stworzył siatkę wywiadowczą nie tylko w okupowanej Europie, ale także w Stanach Zjednoczonych, Ameryce Południowej i Afryce Północnej. Nawiązał współpracę z organizacjami wywiadowczymi innych państw, przede wszystkim z wywiadem brytyjskim, francuskim, belgijskim, amerykańskim, a także fińskim. Według brytyjskiego historyka profesora Keitha Jeffreya polski wywiad w czasie drugiej wojny światowej dysponował trzydziestoma siatkami szpiegowskimi w Europie. Według danych z M I sześć dwójka dostarczyła informacji do blisko połowy z czterdziestu sześciu tysięcy raportów przygotowanych przez wywiad brytyjski.